Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was serdecznie na kanale Game Scarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek z Planet Zoo. Przed Wami wybieg słoni, już właściwie całkowicie zakończony, będę chciała Wam go pokazać, ale on najlepiej prezentuje się w ciągu dnia, natomiast w ciągu nocy też jest tutaj fajnie oświetlony, więc chciałabym, żebyście zobaczyli sobie co i jak, i jak to wszystko postanowiłam tutaj na tym wybiegu ułożyć. Oczywiście zachęcam Was bardzo serdecznie do zostawiania komentarzy i łapek, szczególnie tych łapek i komentarzy przy tej serii potrzebuję bardziej, żeby wiedzieć, że jesteście zainteresowani, że podoba Wam się i chcecie dalej oglądać Planet Zoo. A przed Wami odcinek już nie wiem, który tej mojej franczyzy, jest tutaj dużo zmian, które nie pamiętam, część z nich na pewno widzieliście, część pewnie nie, bo ja rzadko kiedy nagrywam Planet Zoo. Nie chodzi o to, że jestem z nim znudzona, bo nie jestem, ale tak szczerze mam mało czasu, żeby w niego grać, bo aktualnie znowu się zagrywam w jakieś inne rzeczy. Wcześniej to był Wiedźmin, teraz siedzę w Anno, więc wiecie, po prostu tak czasem mam, że mam fazę na jedną grę, ale to nie znaczy, że inne mi się znudziły, tylko jak mam wolny czas, no to decyduję się grać coś innego. O, pięknie, słonik nam tutaj wyszedł. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się wybiegiem, który powstał tutaj. Na razie mam jego wersję demo tylko i wyłącznie po to, żeby zwierzaczki, no, po prostu w miarę dobrze sobie żyły. Jest to wybieg bawoła indyjskiego. Stosowanie antykoncepcji, spodziewa się potomstwa i stosowanie antykoncepcji. A to pewnie dziwne w sumie, że wy macie antykoncepcję, no ale dobra. Więc będziemy sobie ten wybieg tutaj ogarniać. On jest zrobiony w tej miejscówce i te bawoły sobie biegają pod tym mostkiem i ten mostek tutaj powstał, łącząc właśnie wybieg naszych, to było, co to były za zwierzęta? Jezu, ja nie pamiętam, co ja tutaj mam. Żurawi, właśnie z bawołami, także można sobie tutaj przejść tędy tym mostkiem i pooglądać. Zresztą wszystko za chwilę zobaczycie sobie sami. Dobra, tutaj mamy wszędzie antykoncepcję, bo ich było za dużo, więc nie chciałam, żeby się za mocno rozpłodniły. Zresztą sami widzicie, ile ich jest. Jak zaczną nam wymierać, to pewnie się zajmę tym, żeby im te antykoncepcje odblokować. To jest strasznie dużo ludzi na tym wybiegu. Tę część chyba już widzieliście. Tutaj mam nadzieję, że wszystko też jest dla Was znajome. Ta część, że też jest dla Was znajoma. Więc to chyba tylko i wyłącznie ten wybieg słoni, że go przebudowałam, może być dla Was czymś nowym. Czy tu jakieś nowe potomstwo? Czy jakieś nowe potomstwo jest? A, i mamy jeszcze słonia albinosa, w sensie samca i samicę i tutaj powinien być dzidziuś albinos też w naszym szeregu. Jeżeli dzisiaj... O, jest! A, Arna. Jeżeli dzisiaj będę troszeczkę taka bardziej przymulona, to Was przepraszam, ciężką noc miałam, więc jestem bardzo niewyspana i właściwie nie miałam nagrywać, ale chciałam włączyć Planet Zoo i wyszło jak wyszło. Także mogę być troszeczkę dzisiaj taka bardziej właśnie przygaszona, mniej energii, ale nie powinno to być jakoś mocno odczuwalne.
Okej, to mamy to, tu mamy to, więc lecimy sobie, tak jak Wam mówiłam, do tego wybiegu, ale zanim do niego przejdziemy, standardowo idziemy sobie tutaj do handlu zwierzętami, ponieważ ja tutaj poszukuję pewnych ciekawych osobników i nie wiem, czy ich znajdę. Szara skóra mnie nie interesuje, no nie znajdę, widzę. Chodzi o to, że poszukiwałam sobie bawoła indyjskiego albinosa, ale kobietę. Tylko że nie widzę, więc tego pana albinosa ja sobie chyba przeniosę do mojego wyposażenia w centrum handlowym, żeby przypadkiem nic mu się nie stało i będę, w sensie, żeby się nie zestarzał mocno, bo dzidziusiów albinosów on nie robi, widzę. Nie wejdę sobie do mojego magazynu i weźmiemy sobie tego i jego sobie wyślemy tutaj, żeby był. A tak to będę poszukiwać właśnie samicy. Rynek zwierząt, jak już mówiłam, nic tutaj ciekawego nie mamy. Zobaczę sobie jeszcze, co ja mam ogólnie tutaj, bo mam aż 116 zwierząt, więc na pewno część z nich będę chciała sprzedać, ale nie wszystkie. Wy na pewno ze mną zostaniecie. A czemu wy tu jesteście zamiast być w swoim wybiegu? Halo, halo, panie, pandy. Co to ma być? Co to ma być? O, ty już idziesz sobie od nas. No trudno. Żegnaj. Ale za to mamy kilka samców, dwie samice, teraz kolejne dwie samice pójdą. No i widzicie, właśnie dlatego warto zaglądać sobie do tego, co mamy w magazynie zwierząt. Hipopotam. Hipopotama możemy zhandlować. Może ktoś go weźmie. Hipopotam karłowaty też możemy sobie zhandlować. Żyrafę bym z nami zostawiła. Lisy polarne bym zhandlowała, bo akurat ich mam aż nadmiar, uwierzcie mi. Po prostu chciałabym, żeby ich było mniej w tym magazynie. Pamiętam, kiedyś było 50, to to w ogóle było dramatyczne dla mnie. Ale i tak wciąż za dużo, za dużo trzymam tych zwierząt. Bilety są zbyt tanie, więc lecimy. Bardzo proszę, wam damy za 30, a wam damy za 25. I będziecie tutaj wchodzić? To jest olbrzymia podwyżka. Ogólnie ja to mam zawsze szczęście, bo zawsze jak nagrywam, to coś się dzieje u moich sąsiadów. Strzela, piszczy, masakra, ale mamy dosyć dużą tutaj przestrzeń wymyśloną właśnie dla tych bawołów indyjskich. I ogólnie jestem mega zadowolona z tego, zauważam, że to jest chyba najładniejsze zoo, jakie zrobiłam do tej pory. Kocham ten etap. W sensie to już jest, które to już jest piąty chyba zoo, które tutaj nagrywam. Ja to jestem jakimś weteranem Planet Zoo tutaj. Tropiki, trawy, woda, bardzo proszę. I lecimy z jakimś takim ogarnianiem, żeby one miały w miarę ładnie tutaj, bo to, co na razie jest, no zbyt ładne nie jest. Więc tak, tu sobie jakieś kamyczki ułożymy. Ja ogólnie zawsze jak nie wiem, co układać na tych wybiegach, to układam kamienie. Też tak macie? Kamienie są takie uniwersalne zawsze. Tu uwielbiam.
Dobra, i do tego sobie porzucamy te drzewa. Ja je uwielbiam. Znowu zapomniałam, jak one się nazywają. Jak one się nazywają? Cyprys. Okej. Ale ja uwielbiam. I lecimy sobie dalej. Ja wszystkie rośliny tutaj zawsze tak wrzucam na oko. I ustawiam często losowy obrót i wyrównaj do powierzchni, ponieważ one się wtedy same kręcą i nie są cały czas tak samo obrócone, bo jak są cały czas tak samo obrócone, to sami wiecie, no nie będzie to wyglądać zbyt dobrze, nie? Dobra, i myślę, że tyle zrobimy, jeśli chodzi o ten wybieg. Nie chcę też przesadzać, bo one muszą mieć też przestrzeń do chodzenia, mają 2452, więc myślę, że to jest taka optymalna. No i ja co jakiś czas od razu Wam mówię, będę tutaj zaglądać po to, żeby zobaczyć sobie na bawoła indyjskiego konkretniej, żeby wiedzieć, czy jakiś tam albinos mi się nie trafi, więc jeszcze raz sobie to tak pofiltruję, ale niestety nie, same kobitki normalne, więc albinosa jeszcze tutaj mieć nie mamy. Stan bariery jest zły. I teraz lecimy do kolejnego ważnego aspektu tego, mianowicie będziemy sobie ogarniać barierę, żeby to było mniej więcej tak jak mamy tutaj, czyli jakąś taką cegłę, siatkę, wiecie, nie? Żeby to nie było takie o, po prostu jak to jest, bo to mi się nie podoba, więc lecimy sobie w to i będziemy sobie ogarniać, że na przykład tę część tu i tę część tutaj zrobimy sobie w cegłę. Ta część tutaj może zostać łańcuchem. I tę część tutaj zrobimy cegłę, tutaj zrobimy sobie łańcuch i tutaj też zrobimy sobie cegłę. Z tym, że w tej cegle zrobilibyśmy sobie szkło weneckie. No tutaj tak wygląda, że nie wygląda, więc może jednak zostawimy to, ten łańcuch, żeby była taka niby przestrzeń do oglądania i tutaj sobie zrobimy za to cegłę. Bo zauważyłam, że tutaj lepiej było z tym szkłem do oglądania, dlatego że to było takie długie, nie? A tutaj przy tym wybiegu mamy węższą tę siatkę. Widzicie? Więc to już tak nie wygląda. A czemu to mi przestało się być falowane? Bardzo przepraszam, ale tak być nie może. 30 i tutaj jeszcze 30. Bo ja w tym zoo mam akurat falowane te bariery. Dobra. Co wy robicie tu? Czy wy się płodzicie tutaj? I tutaj też robimy z zakrzywioną 30, 30. I tutaj też sobie zrobimy.
Z zakrzywioną i tutaj będziemy sobie dawać tablicę informacyjną o tym wybiegu. Czyli tutaj wyjdzie jednak trochę inaczej niż mieliśmy. Czy to nie jest tu zakrzywione? Och nie, niedobrze. Przecież to musi być zakrzywione. W sensie nie musi, ale fajnie to wygląda w tym zoo. Ja proszę, zakrzywione wszystko ma być. Zakrzywione. No. Dobra. I tutaj też proszę cegłę na boku. I tutaj zrobimy sobie cegłę. A tu możemy tak zostawić, tu coś wrzucimy, zaraz jakąś toaletę czy coś w tym stylu. A teraz kopiujemy sobie to Ctrl D i będziemy sobie to umieszczać tu. Dalsze tablice informacyjne. Jakoś to tak mogłoby być bardziej tutaj właśnie wsunięte. I Ctrl D. I tutaj w sumie nie jest główna trasa, bo główna trasa jest tu i główna trasa tutaj jakby skręca w T, więc teoretycznie to tutaj na tym fragmencie główną trasą mogłoby być, ale bardziej mi się podoba chyba to w ten sposób jak jest. Więc tak bym to zostawiła, ale wiecie, mam pewne takie delikatne wahania co do tego. I tutaj na pewno zrobimy sobie jeszcze taką kwestię bardziej o, żeby sobie posiedzieć. I jakieś kosze muszą być, bo tutaj ludzie pewnie śmiecą strasznie i zaraz będziemy mieć wszędzie syf, bo ci ludzie w tej grze nie potrafią nie syfić. Mnie to strasznie wkurza zawsze w nich. W wszystkich tajkunach to jest, bo to jest niby takie utrudnienie, że ludzie śmiecą, ale wiecie, obrzydliwe. Po prostu to jest obrzydliwe. Jaka kolejka! O nie, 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 nie. To ja poproszę to. Całe. Ogólnie jeszcze raz. To całe. Halo, chcę przenieść. Jak to się nie zaznacza? Hej, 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 hej. Całe to. To co? To jakaś lampka. Ale chodzi mi o to, żeby to przenieść tak. Bo straszny tłok tu jest.
I to weźmiemy, położymy sobie tutaj na tym. Tylko za pomocą wyrównaj do powierzchni tym razem. Albo i bez wyrównaj do powierzchni. Tak trochę wisi. Niepotrzebnie. Halo, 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 bo już nie wiem, czy to miało być wyrównywane, czy nie miało być. Chyba nie miało, chyba muszę sobie to ręcznie ogarnąć. Za pomocą klawisza Z obracam. Jak krowy te bawoły wyją. Ale myślę, że tak to lepiej było zrobić. I tutaj to pociągnąć jakoś tak. Więc teraz powinno być jeszcze lepiej. I to bym jeszcze przesunęła. Tu. I można obrócić. No. Dużo lepiej. Dużo lepiej. Tylko jeszcze jedna sprawa z tą trasą, bo ona ma poręcz. A my nie potrzebujemy tu poręczy. No i myślę, że teraz przynajmniej ten korek trochę się rozłożył. Dobra, naprawione. Jestem zadowolona bardzo, szczególnie, że udało się właśnie fajnie rozegrać tutaj to przejście, że tędy mogą wyjść, tędy mogą wyjść. Nie powinni się jakoś mocno blokować. Tutaj już mamy kolejkę do restauracji, więc też masa osób teraz ją odwiedza. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze mamy tę restaurację? Czy chyba nie? Jakoś tak mi się wydaje, że powinna być tutaj, ale chyba jej nie ma. A nasze zoo coraz piękniej prosperuje, tak jak Wam powiedziałam. Nie chcę przechodzić do kolejnej strefy, ponieważ dopóki nie będę zadowolona z poprzedniej. A teraz myślę, że wygląda na razie to całkiem spoko i będziemy mogli myśleć o kolejnych zwierzętach, które będziemy mieć w naszym zoo. A ja na razie lecę sobie do rynku zwierząt klasycznie zobaczyć, czy coś fajnego jest. Nic nowego, fajnego nie zostało wystawione. A jeśli chodzi o magazyn zwierząt, ja myślałam ogólnie, żebyśmy sobie żyrafy jeszcze zrobili, bo ja mam fajne żyrafy, tutaj też albinosy, można by było je wpuścić. Mamy trochę jeszcze słoni indyjskich, ale ten słoń indyjski pójdzie na wolność, bo nie wygląda za dobrze genowo. Musimy zobaczyć, czy jeszcze jakiś tam będzie. No, ty tak średnio, nosacze, no nosacze albo do sprzedania, albo do wypuszczenia, bo na pewno nosaczy mieć nie będę, bo już miałam. I jeszcze będzie trzeba popatrzeć sobie na inne zwierzaki, bo chciałam przede wszystkim robić te, których nie miałam u siebie. Ciebie możemy spróbować zhandlować, może ktoś cię kupi. Pantera śnieżna, zhandlujemy cię, ktoś cię weźmie? Uuu, ty jesteś ładna. Koale, wiem, żeby się rzucali na koale, ale koali za bardzo nie chcę sprzedawać na razie przynajmniej, bo wiem, że z koalami jest bardzo trudno, żeby je dostać. Tych lisów mam tu strasznie dużo. Wypuść na wolność. Jak ich nikt nie kupi, to będę je dosłownie wypuszczać na wolność, bo już po prostu to jest jakiś dramat albo szybka transakcja. Nie wiem, wypuść na wolność? Za dużo, za dużo, za dużo tutaj mamy tego. Goryli też średnio bym widziała, ponieważ też już ich mieliśmy. Nosacze może spróbuję posprzedawać za parę groszy. Weźcie ktoś kupcie. Fokę szarą też bym sprzedała. One nie mają wcale złych genów, więc powinny były pójść. Hipopotama albinosa możemy sprzedać jednego. Tego na przykład, bo jest starszy. Te są młodsze, nie? Mandryle. Niedźwiedź brunatny himalajski, to tego sądzę, że nikt nie kupi, bo już tyle razy wystawiałam te niedźwiedzie i dosłownie nikt ich nie brał. Jest tutaj mnóstwo takich gatunków, których ludzie nie biorą. A nie wiem, czy wszyscy cały czas tylko lwy robią, innych zwierząt nie, tylko lwy, bo ogólnie najwięcej z lwów zawsze. No nie wiem czemu. Ciebie mogłabym zhandlować. O, ale masz brzydkie geny. Co za brzydka genowo wyderka orientalna. To ja takiej brzydkiej genowo nie chcę. W sumie moglibyśmy zrobić jeszcze wybieg wyderek orientalnych. A jakbyśmy zrobili tak z tymi lisami polarnymi? O. Halo, wypuśćcie je do handlu. Te z brzydszymi genami bym wypuściła.
Bo niektóre miałam tutaj ze wsobnego i widzicie ich geny. Są takie, no takie trochę średnie, z żółtym. Ale wiem, że to są też zwierzątka dosyć poszukiwane, szczególnie te ciemne. Okej, lis polarny. A ja mam produkcję lisów polarnych, więc nawet te z dobrymi genami od biedy mogłabym wypuścić. Może za drogo za nie chcę. No ale trudno. To było ze wsobnego, to z brzydkimi genami. Jak są brzydkie geny, to najczęściej właśnie jest wsobne. Wsobne to jest między rodziną. To jest coś, czego się powinno unikać. Wszędzie. A to jak ktoś kupi, to będzie mieć niespodziankę, ale ona miała ze wsobnego też, pamiętam. O, ktoś za 958 kupił fenka. To mu się poszczęściło, miał okazję. Tylko że mogłabym dostać jeszcze inne rzeczy, nie? Mogliby jeszcze inne rzeczy kupić. Nie obraziłabym się. Halo, nie obraziłabym się na was. I co? Och, matko boska. To jako taki skrót traktujecie, nie? Żeby tędy nie iść. Wszyscy się pchają w te albo w te. No trudno, no to będziecie się blokować. Nic wam nie poradzę. A u was co? Ty możesz mieć włączone teraz rozmnażanie. Bilety są za tanie. Ja już im tak podrożyłam te bilety, a oni dalej uważają, że są za tanie? Naprawdę? Cześć, zwierzątku! Ty serio tam wejdziesz pod tym? Kurde. Ale te tarasy widokowe są fajne. Zawsze budowałam je za wysoko, ale teraz chyba w miarę się nauczyłam, żeby to było tak optymalnie. No i mamy bawołki. Piękne. I zatrudniłam nowego technika, bo mam wrażenie, że za mało ich mieliśmy jak na tyle wybiegów. I wiecie, że tu mamy jedną strefę pracowniczą, tu drugą, więc gdzieś tutaj, w tym miejscu powinnam zrobić jeszcze jedną strefę pracowniczą i chyba to byłoby dobrym rozwiązaniem już ją zacząć, ale mało tego, w tym miejscu jeszcze powinniśmy zrobić sobie przejście, gdybyśmy chcieli iść na tamtą drugą stronę, więc tutaj taki prowizoryczny most zrobię. O, właśnie tak.
Nie sądzę, żeby ktoś miał tutaj wchodzić, ale warto, żeby się pojawiło. I tak jak mówię, tu mamy jedną strefę, tu mamy drugą strefę, to tutaj w tym miejscu powinna powstać kolejna strefa. A to wiadomo... Och, nie, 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 nie. O, właśnie tak. Tutaj wiadomo, robimy sobie mostek, żeby dostać się na tę część. Okej, tu tak, tu tak, tu tak. No i tutaj będzie jeszcze jeden wybieg. No i tutaj będzie ta strefa pracownicza i można jeszcze jakieś te małe wyderki może zrobić. Do wyderków, wyderek? Wyderek chyba. Wypadałoby zrobić to troszeczkę inaczej, żeby można było wejść i pooglądać, jak one pływają. Czyli fajnie byłoby móc zrobić takie zejście podziemne i im taki zbiornik na ich wybiegu. Chociaż nie wiem, czy te wyderki, bo czekajcie, bo są inne wyderki. Wyderka orientalna. O właśnie, one wymagają 84 metry kwadratowe. Bardzo małe i niezwykle inteligentne zwierzęta, które żyją w grupach rodzinnych. Okej. Miotów grupa rodzinna ulega rozpadowi, jeżeli stanie się zbyt duża albo jeden z przywódców umrze. W takim przypadku członkowie rodziny rozdzielają się i próbują tworzyć nowe grupy lęgowe z innymi niespokrewnionymi osobnikami. Samica i samiec dominujący ciąża u wyderek orientalnych trwa od 68 do 84 dni. I teraz tak, można wejść na ich wybieg, czyli te wyderki w sumie mogłyby być gdzieś tutaj. One nie potrzebują dużo, więc tę część całą moglibyśmy podzielić na takie dwa mniejsze wybiegi dla wyderek i jeszcze dla jednych zwierząt, które moglibyśmy odwiedzić. I myślę, że to by była dobra, dobra technika. Czy technika, taktyka, moi drodzy. I tutaj stąd bym wzięła. Od słoni byśmy poszli. Tylko ja bym to jednak wydłużyła, bo mi się nie podoba ta długość 5. Chyba na 10 wolę, jak to jest. I tu byśmy sobie zbudowali taki pomost. I tutaj gdzieś będzie sklep z jakimś żarełkiem, a tutaj właśnie będą ludzie sobie siedzieć i wypoczywać. I to oczywiście zrobimy drewniane. Jak będzie trzeba, to jeszcze powiększę wyderką ten wybieg, ale myślę, że nie, bo patrzcie, jaki to jest drobniusi dzidziuś tutaj. Więc myślę, że dla nich ten wybieg to jest aż zbyt nawet. Patrzcie. 2325, a potrzebują 240 metrów kwadratowych. Więc one tutaj to się nawet zgubią. A czy te wyderki mogą z kimś jeszcze mieszkać? Pokażcie mi się. Ojoj!
Cześć! Cześć, słodzinko! Jakie to jest słodziutkie! O mój Boże! Prześliczna! Ja chcę jeszcze jedną. Tutaj mamy taką wyderkę orientalną normalną. Ale one mają geny takie złe. Nic ciekawego w tych genach nie mają. Ach. Setiawan, wyderka orientalna. Policzę na kolejne wyderki orientalne tutaj. Ale coś takiego ładnego będziemy chcieli tu zbudować. Ale to by było na tyle chyba, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnych. Pamiętajcie oczywiście o zostawianiu komentarzy, łapek w górę i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!